Pojawił się ksiądz proboszcz, słuchajcie, ksiądz proboszcz pojawił się, ponieważ słuchajcie, wczoraj... Dlaczego nie ma dzisiaj pary młodej? Wszystko się wyjaśniło. Ksiądz proboszcz do mnie zadzwonił. Nie ma pary młodej, dlatego że wczoraj, wczoraj mieli przyjść do spowiedzi. Nie pojawili się do spowiedzi i ksiądz proboszcz, ksiądz proboszcz ich szukał właśnie tutaj przy Przyjezierzu. Czy jest para młoda? Nie ma ich, nie ma ich. No i właśnie, wesele bez pary młodej. Proboszcz szuka, bo mieli się wyspowiadać. Słuchajcie, ale co? No to co? Wyspowiadamy, wyspowiadamy naszą wokalistkę może, co? Bo ona też troszeczkę nagrzeszyła. Wszystkie rączki klaszczą. Przyszła sobie do spowiedzi, ksiądz konfesjonale siedzi. I ojca, syna ducha, ksiądz spowiedzi dzisiaj słucha. Tak ona zgrzeszyła, tak proszę księdza. Wszystkie rączki klaszczą. Jesteśmy na weselu w Przyjezierzu. W górę, w górę. Jakiś dziewczyn to rozpusta, całowałaś D J-a w usta.
Nie proszę księdza, troszeczkę niżej. Proszę księdza, troszeczkę niżej.
Ależ dziewczę to występek, całowałaś D J-a w pępek.
Ej, proszę księdza, troszeczkę niżej. Ej, proszę księdza, troszeczkę niżej.
Wszystkie rączki, w górę, w górę. Jak się bawi, tak się bawi przy Jezierze. Jak się bawi, tak się bawi. Ależ dziewczę, takie rzeczy, całowałaś D J-a w plecy.
Nie proszę księdza, troszeczkę niżej. Nie proszę księdza, troszeczkę niżej.
W górę, w górę, wszystkie ręce, ręce klaszczą, wszystkie ręce, ręce klaszczą.